Siema, jest piątek, a zatem jest Wasiu, jest i Faktogram i zaczynamy od chwili szczerości, bo powiedzmy sobie wprost. Początek stycznia był taki niemrawy tak dla narciarzy, jak i drogowców oraz oczywiście graczy. Na szczęście wszystko zmienia się na lepsze, bo gry wreszcie zaczynają szturmować półki sklepowe. Dzisiaj recenzujemy nowego Devil May Cry, a jeżeli wszystkie największe gry tego roku będą równie dobre jak wspomniane przygody Dantego, to dwa tysiące trzynasty będzie rokiem naprawdę bogatym w przeboje, a z tematów bardziej bieżących to... to po prostu to jest dwudziesty dziewiąty Faktogram. Tadam! Psst. W tym odcinku mamy dla Was dwie recenzje, mianowicie nieudanego Anarchy Reigns oraz bardzo udanego Devil May Cry. Poza tym czeka Was potężna dawka elektryzujących wiadomości ze świata gier. Zaprezentujemy między innymi pomysł pewnej brytyjskiej uczelni na wykorzystanie Kinecta w celach medycznych. To i dużo więcej już za chwil kilka. Dance Dance Revolution Classroom Edition to najnowszy sposób amerykańskich szkół na walkę z nadwagą wśród swoich uczniów. Pod tą długą nazwą kryje się nie tylko płytka z grą, ale naprawdę byczy zestaw zawierający, uwaga, aż czterdzieści osiem tanecznych mat. Do tego dołączony jest jeszcze komputer, monitor i zasilające to wszystko akumulatorki. Natomiast właściwa gra bazuje na rozwiązaniach znanych z poprzednich gier z serii Dance Dance Revolution. Uczniowie tańczą w rytm odtwarzanego utworu, a gra, i tutaj nowość, liczy nam spalone kalorie i zapisuje postępy w zrzucaniu wagi. Całość kosztuje niebagatelne sześćdziesiąt tysięcy złotych, ale wysoka cena to nie jedyny element mogący zniechęcić do kupna gry, bo aby rozłożyć wszystkie maty, potrzeba aż stu czterdziestu metrów kwadratowych wolnej przestrzeni. Póki co Dance Dance Revolution Classroom Edition jest dostępny w szkołach na Florydzie, Georgii oraz w Teksasie. U nas w szkołach póki co jeszcze na matach nikt nie tańczy, no ale kto wie, kto wie, jemy, jemy, ty jemy. Nadchodząca gra polskiego studia Techland, czyli nowa część Dead Island, miała być sprzedawana w Wielkiej Brytanii w absolutnie niezwykłym zestawie. Edycja kolekcjonerska Zombie Bait Edition miała kosztować aż sto funtów i zawierać oprócz pudełka z grą, między innymi także drugie pudełko, w którym znajdowałby się model zakrwawionego damskiego torsu. Pomysł od razu wzbudził wiele kontrowersji, dlatego wydawca gry, firma Deep Silver, prawdopodobnie zrezygnuje z takiej formy sprzedaży swojej najnowszej gry. A ja przypominam, że Dead Island Riptide zadebiutuje dwudziestego szóstego kwietnia na P C-tach, PlayStation oraz Xboxie.
Uwaga, uwaga, Faktogram daje kolejny dowód na to, że nie tylko gry, ale także konsole potrafią być pomocne dla rozwoju nowoczesnej medycyny. Angielski uniwersytet rozpocznie w kwietniu badania i eksperymenty mające na celu stworzenie systemu ułatwiającego i przyspieszającego powrót do zdrowia osób, które przeszły udar. A bazą tego systemu będzie Xboxowy Kinect, czyli jak dobrze wiemy urządzenie rejestrujące i reagujące na ruchy gracza. Docelowo system miałby analizować twarz pacjenta, zalecać odpowiednie ćwiczenia, zaś dane z rezultatów rehabilitacji byłyby wysyłane bezpośrednio do lekarza. Jeżeli testy wypadną na plus, to urządzenie trafi do masowej produkcji najwcześniej za jakieś osiemnaście miesięcy. Dzisiaj dzień szczerości, a zatem powiem wprost. Anarchy Reigns to chyba najsłabsza jak do tej pory gra w dorobku japońskiej firmy Platinum Games. Twórcom wizjonerskiego Mad World oraz znakomitej Bayonetty tym razem powinęła się noga. I to tak mocno, że Anarchy Reigns powinno wrócić z powrotem na dyski twarde programistów i tam przejść porządny, dogłębny remont. W odróżnieniu od poprzednich gier japońskiego producenta, w tej najkorzystniej wypada tryb wieloosobowy. Możemy wybierać spośród pięciu dość klasycznych opcji oraz szesnastu zdecydowanie nietuzinkowych bohaterów. Fanów wspomnianego Mad World ucieszy zapewne obecność w grze Jacka Caymana, a fanów Bayonetty tytułowej Wiedźmy. W Anarchy Reigns walka ma charakter bardzo bezpośredni, postacie biją pięściami, nogami, korzystają z unikatowych broni, a czasami odpalają specjalne ataki lub egzekucje. Ładnie to wszystko oczywiście wygląda na papierze, ale bardzo brzydko i chaotycznie na ekranie telewizora. Często trzeba czynić nadludzkie wysiłki, aby zorientować się, kto nas właśnie atakuje, z której strony padają ciosy lub w którą stronę uciekać. A kamera wcale nam w tym wszystkim nie pomaga. Portal I G N również nie polubił Anarchy Reigns i wystawił jej niskie pięć przecinek dziewięć punkta na dziesięć możliwych. I G N pocisnęło jeszcze po fatalnej grafice, mało efektownych efektach specjalnych, nudnej historii oraz słabej konstrukcji misji w trybie jednoosobowym. Ale gdy spojrzymy na średnią ocen według portalu Metacritic, które wcale taka niska nie jest, bo to aż siedemdziesiąt dwa procent, to możemy dojść do wniosku, że Anarchy Reigns to taka gra, którą albo się lubi, albo się po prostu nie lubi. No, sami wicie, rozumicie. D M C Devil May Cry to pierwsza gra w tym roku, na którą naprawdę warto wydać pieniądze, a potem wcale tego nie żałować. Brytyjska firma Ninja Theory sprostała wyzwaniu i w znakomitym stylu reaktywowała kultowego niegdyś slashera. I oczywiście pierwsze pytanie. Ile w nowym Devil May Cry pozostało z tego dawnego, gotyckiego Devil May Cry'a? Gotyckiego?
No tego akurat niedużo. Strzeliste, zimne katedry ustąpiły miejsca parkom rozrywki oraz dyskotekom, ale uwierzcie mi, nowe lokacje naprawdę dają radę i trzymają poziom. Mamy też do czynienia z zupełnie nowym, ale jednocześnie starym bohaterem. Dante tym razem jest młokosem w króciutkich włosach, który do życia podchodzi bardzo hedonistycznie, a do demonów, no, z którymi od urodzenia ma na pieńku, bardzo agresywnie i bezpardonowo. Znakomicie sprawdza się też model walki, w którym łatwo możemy zmieniać bronię oraz błyskawicznie przestawiać się z trybu demonicznego na ten anielski i odwrotnie. Polski portal gram kropka p l w osobie Michała Mielcarka jest zdecydowanie na tak i nowe wcielenie Dantego ocenia na osiem i pół w skali dziesięciostopniowej. Michał uważa, że w Devil May Cry zawodzi przede wszystkim grafika, która na pewno nie kwalifikuje się do pierwszej ligi graficznych majstersztyków. Ot jest po prostu dobra. Natomiast GameSpot wystawił grze okrągłą ósemkę, potrącając punkty między innymi za schematyczne walki z bossami i rozczarowującą historię. Zgodne oceny obowiązują także na portalu Metacritic, gdzie średnia dla Devil May Cry wynosi bardzo dobre osiemdziesiąt sześć procent dla wersji Xboxowej. Burmistrz amerykańskiego miasta Melrose w stanie Massachusetts, z którego znamy oczywiście Maxa Kolanko, planuje niedługo ruszyć z nowatorskim programem. Nowy rok, nowy kierunek. Program ma zachęcać dzieci do pozbywania się z własnej i nieprzymuszonej woli zabawek, filmów oraz gier, w których dominuje przemoc. Osoby, które zwróciłyby takie przedmioty, w zamian zostałyby nagrodzone specjalnymi kuponami na zakupy w lokalnych sklepach oraz kuponami, e, zwalniającymi na przykład od odrabiania pracy domowej. Abstrahując już od tego, czy przemoc w grach przekłada się na przemoc w życiu realnym, pomysł burmistrza Melrose jest jak najbardziej godny naśladowania także w innych, może nawet w polskich miastach. Chociaż z drugiej strony, gdybym miał oddać swoje Diablo trzy, to nie, panie burmistrzu, go home, you're drunk. Wildman. Tak brzmi tytuł nowej gry autorstwa Chrisa Taylora, człowieka, który stworzył takie hity jak Dungeon Siege oraz strategię Supreme Commander. Jednak aby dokończyć projekt, Chris potrzebuje pieniędzy. Naszych pieniędzy konkretnie, zebranych oczywiście za pośrednictwem portalu Kickstarter. A co wiadomo o samej grze? Wildman ma być połączeniem R T S-a i gry R P G, w której będziemy jednocześnie rekrutować jednostki, jak i osobiście walczyć na pierwszej linii frontu. Chris potrzebuje okrągłego miliona amerykańskich dolarów i jeżeli uda się zebrać wymaganą kwotę, Wildman może powstać nawet w sześć miesięcy. Na co naturalnie liczymy, a zaraz po wypłacie Faktogram swojego dolara do Kickstartera dorzuci.
dwudziestego drugiego stycznia w cyfrowej dystrybucji zadebiutuje Dungeon Land. I jak przystało na reprezentanta gatunku hack and slash, w Dungeon Land ograniczymy populację potworków pałętających się w pewnej fantastycznej średniowiecznej krainie. Kilka dni później, po dwudziestego piątego stycznia, w polskich sklepach pojawi się pecetowa wersja Ace Combat Assault Horizon. Co ciekawe, tytuł w napędach konsol kręci się już od dwa tysiące jedenastego roku, dlatego w nagrodę za cierpliwość w nowej edycji gry otrzymamy zupełnie nowe myśliwce oraz oryginalne mapy przystosowane do podniebnych starć. Przypominam, nowy Ace Combat dwudziestego piątego stycznia. W najnowszym Primal Fear, który całkiem niedawno wylądował na platformie Steam, naszym głównym wrogiem nie są wcale powłóczące nogami zombie, ale zwinne i wyjątkowo brzydkie, zmutowane owady. Tak właśnie, zmutowane owady to efekt eksperymentalnego środka, który rozpylono nad ziemią, aby ograniczyć występowanie pasożytów. Jak widać na załączonym obrazku, efekt okazał się wręcz odwrotny. Primal Fear, jeśli chodzi o mechanikę rozgrywki, wzoruje się na takich znanych tytułach jak Alien Swarm czy Alien Breed. Podobnie jak we wspomnianych tytułach, akcję podziwiamy z lotu ptaka, zaś główny bohater musi odpierać nieprzerwane fale zmutowanych przeciwników. Jeżeli chodzi o liczby, to do przejścia mamy dziesięć poziomów oraz piętnaście broni do sprawdzenia. W tym moja ulubiona, miotacz płomieni. W gronie tradycyjnych środków zniszczenia mamy jeszcze wieżyczki strzelnicze oraz zdalnie sterowane zabójcze modele samochodzików. I co ważne, w Primal Fear możemy grać także we czterech w trybie kooperacji, co gwarantuje, że tytuł nam się bardzo szybko nie znudzi. Primal Fear ze strachem ma niewiele wspólnego, ale z efektowną rozwałką jak najbardziej ma. Ja polecam. To by było na tyle dzisiaj. Dzięki, że byliście z nami. Bądźcie z nami także w przyszłym tygodniu w piąteczek. Pamiętajcie też, że czekamy na wasze uwagi i komentarze za pośrednictwem naszego fanpage'a faktogramowego, który znajduje się oczywiście na Facebooku. A teraz mówię wam już do zobaczenia, do usłyszenia. Strzałeczka.